Dzień dobry, najmilsi. Ja dzisiaj znowu o tym, co ja osobiście bardzo lubię, ale zdaję sobie sprawę, że wielu spośród Was, uczniów, uczennic, ma z tym pewien problem. I oczywiście ten problem może pojawić się w trakcie rozwiązywania arkusza egzaminacyjnego, mianowicie zadanie ze słowotwórstwa. Teraz, kiedy uczę w liceum i pytam o to na przykład pierwszoklasistów, to tak naprawdę rozlega się zawsze dźwięk potwierdzający moje przeczucia. To jest dla nich coś tak przerażającego, jak dla niektórych pająki. A dlaczego? Dlatego, że słowotwórstwo nie wydaje się wcale łatwą częścią języka polskiego. Tworzymy wyrazy bardzo często, tworzymy ich bardzo dużo. Nasz język jest językiem żywym, on się ciągle zmienia. Zwróćcie uwagę na to, że przecież co roku jest konkurs na jakieś nowe, modne słowo młodzieżowe i tutaj widać to bogactwo różnych wariantów słowotwórczych. Niektóre z nich są oczywiście wyrazami zapożyczonymi, ale pojawiają się też takie wyrazy z nutką ironii albo i humoru. Na przykład pojawiająca się bardzo często w listopadzie handra już w internecie zyskała miano listopadzicy. No i tutaj pojawiająca się końcówka tego wyrazu ica, prawda, sugeruje nam jakieś zjawisko nieprzyjemne. No właśnie, a skąd my wiemy, że ten formant daje takie wrażenie? No właśnie, szukając wyrazów, które mają takie same końcówki i które oznaczają coś negatywnego. Postaram się więc w dzisiejszej lekcji po raz kolejny, ale jeszcze raz bardzo, bardzo uważnie skupić na podstawowych informacjach z dziedziny słowotwórstwa i przedstawić Wam to, co powinniście wiedzieć. Pierwsza oczywistość. Słowotwórstwo to ta część języka polskiego, która mówi o tworzeniu wyrazów. Nie zawsze chodzi o tworzenie wyrazów z nowych części składowych. Może być też tak, że następuje, moi drodzy, jakieś połączenie tych wyrazów. Stąd mamy informację o tym, że wśród tych części słowotwórczych wyrazów pojawiają nam się złożenia, zrosty bądź zestawienia. Jeśli mówimy o Bożym Narodzeniu i piszemy to dużymi literami, ponieważ jest to nazwa święta, to przecież mówimy o zestawieniu dwóch wyrazów, które połączone ze sobą tworzą to szczególne znaczenie.
Jeśli powiemy na przykład, że nazwa miejscowości to Biały Dunajec, oczywiście mamy to samo. Wyrazy mogą się zrosnąć, stać się jednym wyrazem bez jakiejkolwiek zmiany wewnątrz. I tak pojawia nam się Wielkanoc, prawda? Z kolei, moi drodzy, złożenia to taki rodzaj wyrazów, które łączą się ze sobą i tam łączą się za pomocą jakiejś głoski, na przykład listonosz. Mamy dwie podstawy. List, no i ktoś, kto ten list nosi. Listonosz. Pucybut, a więc ktoś, kto pucuje buty. A zatem, moi drodzy, żeby zrozumieć słowotwórstwo, pomyślmy, że my tak naprawdę na co dzień z niego korzystamy. Tyle tylko, że poszczególne nazwy mogą się wydawać dla niektórych przerażające. Pierwsza i podstawowa kwestia, od której zaczyna się chyba na lekcjach, tak mi się wydaje, przynajmniej w moim przypadku tak się zaczynało, to była odmiana wyrazów przez przypadki gramatyczne, zarówno w liczbie pojedynczej, jak i mnogiej. Co dzięki temu zyskiwaliśmy? Ano dowiadywaliśmy się, że każdy wyraz ma temat oraz końcówkę fleksyjną. Jeśli weźmiemy pod uwagę taki wyraz, jak chociażby kot. Uwielbiam koty. I odmienimy go przez przypadki. Kto co? Kot. Kogo czego nie ma? Kota. Komu czemu? Kotu. Kogo co widzę? Kota. Z kim z czym? Z kotem. O kim o czym? O kocie. No i wołam. Kocie. To zapewne zauważyliście, że pewne zmiany się tutaj pojawiają. A zatem to, co się nam najbardziej zmienia, to ta końcówka. Mamy albo końcówkę zerową, czyli kot, albo a, albo e i tak dalej, i tak dalej. To jest ta końcówka fleksyjna. A to, co pozostaje niezmienne, to jest temat, który tutaj się w ogóle nie przemienia, nie przeistacza. No powiecie, tak, no ale mamy kot i kocie, koć, prawda? W tematach bardzo często zachodzą oboczności. To jest wynik, moi drodzy, historii języka polskiego. Nie mamy na to takiego wielkiego wpływu. Po prostu nasz język w toku wielu set lat rozwoju, w toku zmian napływowych różnych, powiedziałabym, takiego rozwijania się, a to tak naprawdę jest ponad tysiąc lat, miał poszczególne procesy, czy to powiedzmy właśnie w zakresie słowotwórstwa, czy w zakresie fleksji, czy w zakresie fonetyki, które sprawiły, że dzisiaj właśnie tak jest. Więc to t jest w obecności do ć, prawda?
I teraz, moi drodzy, żeby zrozumieć słowotwórstwo, trzeba sobie wyobrazić, że taki kot może stanowić tak zwany wyraz podstawowy. Co to znaczy? Ten pierwszy wyraz, który jest niepodzielny słowotwórczo i daje początek innym wyrazom, które będziemy nazywać wyrazami pochodnymi. Jeżeli mamy kota jako wyraz podstawowy, to możemy od niego utworzyć wyraz kotek. Od kotka możemy utworzyć koteczek. Żeby dowiedzieć się, z jakim wyrazem mamy do czynienia, dokonujemy czegoś takiego, co nazywa się parafraza słowotwórcza, czyli inaczej definicja. Definicje dotyczą wyłącznie wyrazów pochodnych. Kotek to mały kot. Domek to mały dom. Na przykład. Co jeszcze może być? Kawiarnia to miejsce, w którym jest kawa, pije się kawę i tak dalej, i tak dalej. Każdy z tych wyrazów możemy, tak jak mówię, jeżeli one są pochodne, możemy je podzielić słowotwórczo, ale wszystkie wyrazy będące w rodzinie mają zawsze ten sam rdzeń. Jeśli mamy taki wyraz, jak na przykład dom, to zobaczcie, jak duża może być rodzina tych wyrazów mających dom w rdzeniu słowotwórczym. Dom, domek, domeczek, domisko, domiszcze, przydomowy, bo znajduje się przy domu. Może być też tak w przypadku wyrazu list, listowny, listonosz. Może być tak w przypadku wyrazu kwiat, kwietnik, kwiatowy, kwiaciarnia, kwiecień i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te wyrazy mają ten sam rdzeń, czyli to, co jest niezmienne, tą najmniejszą część niepodzielną już słowotwórczo. Czasami jednak wyrazy mogą brzmieć podobnie, ale znaczyć zupełnie co innego. Wiadomo bowiem, że jeżeli mówimy o domu jako o miejscu, w którym zamieszkuje się, prawda, to nie będzie do tej rodziny wyrazów należało chociażby imię Dominik albo nazwa zakonu Dominikanie, bo chociaż początek tych wyrazów brzmi podobnie, dom, to jednak nie są w żaden sposób ze sobą spokrewnione. To trochę tak jak z ludźmi. Mamy rodzinę na przykład państwa Kowalskich, w której to rodzinie są dzieci, rodzice, dziadkowie, ciocie, wujkowie, ale to, że ktoś nazywa się Kowalski i jest spokrewniony z innymi Kowalskimi, nie znaczy, że podobnie rodzina, powiedzmy, Kowalewskich jest z nimi spokrewniona, mimo że podobnie może brzmieć to nazwisko. I teraz, moi drodzy, to, co jest w przypadku słowotwórstwa istotne, to to, że wszystkie te cząstki, które dodajemy do tego podstawowego wyrazu, które powodują zmianę znaczenia, nazywamy formantami słowotwórczymi. Jeśli zatem powiemy kotek, to tym formantem słowotwórczym będzie ek. Jeśli nazwiemy kogoś, kto marzy, marzycielem, no to oczywiście będzie ten ciel, prawda? I tak dalej. A więc to są formanty słowotwórcze. Formanty jednak nie są wyłącznie dodawane na końcu. Te dodawane na końcu noszą oczywiście swoistą nazwę, to są tak zwane sufiksy, czyli przyrostki, ale mogą się też pojawić prefiksy, czyli przyrostki, te, które są na początku, interfiksy, czyli te, które są w środku. Bo jeżeli mówię o listonoszu, to tym interfiksem będzie o, powodujące połączenie się tych dwóch wyrazów, dwóch podstaw słowotwórczych, mówiąc yy, faktycznie. Natomiast jeżeli mówię o tym, że yy, mamy do czynienia z, o, taki popularny wyraz jak pisać. Pracę domową mogę przepisać. I to prze będzie oczywiście przedrostkiem zwanym też prefiksem. Zatem prefiks, sufiks i interfiks. Może być też tak, że wyraz otworzony, utworzony od innego wyrazu, czyli pochodny, nie ma żadnej z tych końcówek ani tych poprzedzających części. Może po prostu polegać na tym, że powstał w drodze ucięcia fragmentu innego wyrazu. Przecież możemy biegać, ale to, co się robi, ta czynność to bieg, czyli ucinamy tę końcówkę. Wówczas mówimy o tak zwanym formancie zerowym. Dużo wyrazów w ten sposób powstaje. Dlaczego chciałam koniecznie powiedzieć o słowotwórstwie? Dlatego, moi drodzy, że pamiętam nawet niekoniecznie z podstawówki, ale podczas matury takie zadanie było kiedyś, żeby podać wyraz podstawowy do wyrazu słuchacz. No i oczywiście, jak się, powiedzmy, ktoś w tych kręgach obraca, to wie, że acz czy aż to są końcówki, czyli te formanty słowotwórcze odnoszące się do wykonawców czynności.
Więc wyrazem podstawowym do tej czynności, który musimy znaleźć, jest wyraz słuchać. Robimy to dzięki temu, że mamy to, o czym powiedziałam, parafrazę słowotwórczą, czyli słuchacz to jest ten, kto słucha. Więc słuchać. Natomiast bardzo wiele młodych ludzi piszących wówczas ten egzamin próbny nie wiedziało w ogóle, co z tym wyrazem zrobić, o co tutaj tak naprawdę chodzi, co to jest ten formant, co to jest ta podstawa słowotwórcza, czy nie mylić tego z końcówką, z tematem, z rdzeniem. A więc tak naprawdę, moi drodzy, to jest łatwe do zapamiętania, jeśli wyobrazimy to sobie w formie pewnej rodziny. Pewnej rodziny. Każda rodzina ma kogoś, kogo możemy nazwać protoplastą, nestorem rodu. I w takiej funkcji występuje właśnie ten wyraz, który jest niepodzielny słowotwórczo. W naszym przypadku może to być kot, może to być dom, może to być inna, inne słowo. I my od tego słowa tworzymy inne, oznaczające na przykład miejsca, wykonawców czynności, jakieś y, pojęcia takie abstrakcyjne typu y, miłość, serdeczność, życzliwość. Ale tworzymy to dodając do tych wyrazów, czy to z przodu, czy to w środku, czy też na końcu, coś, co jest y, właśnie, y, nabiera tego nowego znaczenia. Przykładowo, wyraz nauczyciel, no i kobieta, nauczycielka. Tworzymy nowe znaczenie na opisanie kobiety nauczyciela, prawda? I tutaj mamy właśnie wtedy nowy formant. W tym wypadku będzie to sufiks, czyli ta k, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o odnalezienie w przypadku konkretnego wyrazu tak zwanego rdzenia, to wówczas mając całą rodzinę przed oczyma, szukamy tej najmniejszej niepodzielnej cząstki słowotwórczej. Pod warunkiem oczywiście, że wszystkie wyrazy w rodzinie są zbliżone do siebie znaczeniowo. Ale żeby zrozumieć, czym jest temat fleksyjny i końcówka fleksyjna, czyli ta, która zmienia się w odmianie, to musimy już odmienić to przez przypadki. I w tych tematach wyrazów, które się odmieniają przez przypadki, mogą nastąpić oboczności, czyli może nastąpić wymiana głosek. Mam nadzieję, że tak nie bardzo tutaj już Wam zamieszałam. Z tego też powodu mam taką propozycję. Proszę ewentualnie pod filmem umieszczać jakieś wyrazy, słowa, które w Waszym przekonaniu są wyjątkowo trudne. I do tego, żeby znaleźć temat i końcówkę fleksyjną i oboczności, i do tego, żeby stwierdzić, gdzie jest rdzeń, a gdzie są na przykład te końcówki słowotwórcze, które nadają szczególne znaczenie wyrazom. Jestem bardzo ciekawa Waszych propozycji, no i oczywiście, jeżeli pojawią się takie interesujące, to omówimy je w naszym następnym filmie.